To, w jaki sposób my konsumujemy, to jest bardzo bierne. To znaczy to, co na pewno platformy też odczytują, to to, że my nawet mniej wchodzimy w interakcję z tymi treściami, które oglądamy, po prostu robimy tak zwany doomscrolling, czyli po prostu przechodzimy film po filmie i przeglądamy je tak, jakby były po prostu tłem, mimo że jesteśmy całkowicie w to zanurzeni. To jest o tyle problematyczne, że łączą nam się podczas takiego przeglądania i myśli w czasie rzeczywistym, przeżywamy emocje, a równocześnie oglądamy treści, które mają przykuć naszą uwagę, które mocno nas wybijają z takiego rytmu, mają sprawić, że to właśnie na tym filmie się zatrzymamy i jak w imieniu twórców mamy się na nich właśnie zatrzymać. Więc to jest jedna rzecz. Druga, że algorytmy, które podpowiadają nam treści, dorzucają nam takie materiały, które mają nam się przede wszystkim podobać, ale odpowiadać też na nasze potrzeby, więc niezależnie od tego, czy przeglądamy treści w mediach społecznościowych, czy korzystamy z chatbotów, dużych modeli językowych, które odpowiadają na nasze zapytania, to one w zasadzie funkcjonują jak takie lustro i w tym lustrze najczęściej widzimy siebie, widzimy swoje pewne schematy językowe, no bo sztuczna inteligencja działa w modelu probabilistycznym, przynajmniej taka, jaką dzisiaj znamy, i odpowiada jako lustro na to, co my do niej wrzucimy, więc naturalnym jest, że my w tą relację z tą sztuczną inteligencją wchodzimy coraz głębiej. W zagranicznych mediach, myślę, że w polskich także niebawem będziemy mówić o tym, jak ludzie budują relacje ze sztuczną inteligencją. No i pytanie, gdzie to się zatrzymuje, bo no fakt faktem, no nie mamy do czynienia z bytem, z osobą, więc jest to duże ryzyko, jeżeli nie będziemy budować świadomości na takich kongresach jak Open Eyes Economy Summit i nie będziemy iść z takim myśleniem o tym, że sztuczna inteligencja jest częścią naszej rzeczywistości, ale pozostaje nadal tylko narzędziem, to będziemy mieć takie parasocjalne relacje, które niekoniecznie będą dobrze wpływać na nasze zdrowie psychiczne.